Witam w kolejnym odcinku w grze Wheelman. <clears throat> To jest wstęp do misji. Nasze podsumowanie. To pułapka Felipe współpracuje z Rumunami. Usuń go. A pewnie, że usuniemy. Gdzie oni są teraz? Wstawaj. Gdzieś tam z przodu. O, tam jest. <clears throat> Normalnie tam mnie ten Felipe wrobił z jakimiś Rumunami współpracuje. <laughs> Chodź, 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 chodź. Przyładowuj szybko. Dobra, wystawiaj tą baniuszkę. Dobra, wezmę senkę. Idziemy, tam ich więcej teraz będzie. Param, param. Tędy teraz musimy iść. <clears throat> Szybko przeładowuj. No dawaj, wychodź, któryś tu był, widziałem. Wystawię tą baniuszkę. <clears throat> Gdzie ty tu chodzisz? Dobra, leży. <clears throat> Powoli, powoli. Tam jest, dobra. Tutaj też. Dobra, przeładujemy. I teraz na tamtym balkoniku. Jeszcze tu był na dole, widziałem. <clears throat> Okej, teraz ci. Znaczy już jeden, bo tamtego rozwaliłem. <clears throat> Dobra, kolejny. Zmieniam jak coś tu amunicję. Na razie broni nie zmieniam. Tylko do tej amunicji chcę pozbierać. Dobra, gin, gin, gin. Kolejny wychodzi. Dobra, akurat na minimapie patrzę, wybiega. <clears throat> Na razie na minimapie nikogo nie widać, ale zaraz będą. No, już są. Ja, osłona się rozwaliła. Tam są, czy nie ma ich? Bum, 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 bum. Teraz tego. <clears throat> Powolutku wszystkich rozwalimy. Mi się nie śpieszy. I tak zginą, i tak zginą. Nie mogłem trafić w niego, no. Ale później już mi się udało. Shift. To jeszcze nie koniec, Milo. Wkrótce cię zabija. Felipe ucieka, zatrzymaj go. Bierzemy tą ciężarówkę. No i go gonimy. <clears throat> O, jedź, jedź szybciej.
A tam to jest te <clears throat> yy, wytrzymanie tej mojej ciężarówki, czy to jego? Nie wiem. Nie wiem, nie. Chyba na wozu nie mogę zmienić raczej. No ja się tym jadę. Ale nie no, bo ja wozem taką cysternę rozwalę. Bo muszę go pokonać. Wozem to będzie ciężko. Zwykłym takim. <clears throat> Yy, użyć jednego strzału zbiornik paliwa, żeby trafić. O, to, to, to będzie dobre. Opony tam mu w końcu przestrzelić. A nie, to jest zbiornik paliwa. O, właśnie tak, trzeba go rozwalić. Gdzie on jedzie? No i jedź szybciej. Musiałem przy ciebie hamować. Znaczy nie hamowałem, ale na luz go puściłem. <clears throat> Teraz szybko, szybko. Już wytrzymałość jego tej ciężarówki się zmniejszyła. <clears throat> Powoli zdechnie. Powolutku, jakieś tam samochody nadjeżdżają. Drr. I oni teraz tędy jadą, tędy. <clears throat> Dobra, taką ciężarówką dostaną, to zaraz zdechną. Już ten poszedł, o, pod ciężarówką mi wybuch. Teraz tutaj tędy. <clears throat> Gonimy sobie tego. Szybciej, szybciej, szybciej. Porozwalamy mu te zbiorniki paliwa. Teraz E i szybciutko, szybciutko. Ma dwa tam jakieś te <clears throat> cele. Ale dobra, już mu tego, <clears throat> niewiele tego jego życia zostało. <clears throat> Dobra, zmiażdżony kolejny. <laughs> No i tylko mu wystawały, reszta jakoś w ulicę się wtopiło. Jakiś mały bóg. O, już mu ta ciężarówka odpadła. Ta, przyczepa. Ciężarówka mu odpadła. <laughs> Do szybszego pojazdu mogę przeskoczyć. Dobra, to zaraz skaczemy. Tylko musimy znaleźć. Shift. Ja tu nic nie widzę. Czy jest zielone, czy nie. Dobra, to na tego motorka sobie. Okej, mamy. No i jedziemy teraz. O właśnie, tylko teraz będzie gorzej. <clears throat> Bo tak będą mnie bombardować. Ale motor jest szybszy.
Tu ja nic nie widzę. Nie, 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 poczekajmy. Łohoho. Nie, no tak to ja nie dam rady. <clears throat> Szybko na wóz zmieniamy. Ale dobra, no. <clears throat> Nie. Motor. Jakiś wóz potrzebuję. Zbiornik mu strzelam. O, i życie traci tam. O, jeszcze, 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 jeszcze. <clears throat> Już końcówka, dobra, szybko wóz, wóz. No, babka tu mnie ładnie wysiadła. <clears throat> Wbijaj. Szybko, szybko. Gonimy tego dziada. <clears throat> Z grubej ruły jedziemy. <clears throat> Jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek. Już zaraz będzie gnił. Gdzie on to? Tędy? Tędy. <clears throat> Nie. Tędy. Już zaraz będzie koniec jego życia. Znowu tam w drzewo walnął. Dobra, już jedzie, to ja się powoli też już rozpędzam. Łohoho. Wysiadam, bo już się auto pali. No nie. Szybko. Niech będzie ten, ten wóz. Felipe ucieka. Dawaj, no jedź szybciej. Dobra, powoli ja się zbliżę do niego. <clears throat> Na razie nie zmieniam, albo zmienię sobie na motora, na motora. Dogonię go szybciutko teraz. <clears throat> Jedziemy. Dobra, już ten mnie nie będzie strzelał. Dobra, jadę tam na tego z motora, kilka strzałów tam w niego oddam i zgnije. <laughs> Jeszcze kawałek, jeszcze, dobra. I już tam strzelamy. <clears throat> Jest, buchnął. Idzie teraz. Czytywanie. No i dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam, cześć.